Miała być Liga Mistrzów, a jest Liga Europy. Ale taki klub jak Montpellier pasuje do Ligi Europy. Tak naprawdę na żywo to są bardzo niedaleko w ogóle spadku z ligi. To znaczy, jeżeli chodzi o miejsce, bo nie wiem, jak to wygląda punktowo, ale z tego co wiem, w rzeczywistości są na czternastym miejscu, więc to i tak jest dobrze jak na Montpellier. W Lidze Mistrzów jeszcze zagramy, a w Lidze Europy nie graliśmy jeszcze ani razu, więc może być to bardzo ciekawa przygoda, a może coś tam uda się ugrać. Pierwszy mecz z A E K-iem Ateny. Dobra, ja nie będę owijał w bawełnę. Jaki będzie ten mecz? Taka będzie cała Europa League. Jeżeli rozwalimy przeciwnika, rozwalimy całą Europę. Jak to się mówi, trzeba dobry start, bo później turniej jest już cały taki dobry. No chyba że jesteś Argentyną na turnieju, <laughs> przegrywasz z Arabią, a i tak wygrywasz turniej, no to już twoja sprawa, nie? Dobrze, Mostowiak ma piłkę, lewa, no! O Jezus, za mocno! Za mocno strzeliłem, to moja wina. Jakbym leciej strzelił, to byłby gol na sto procent. Zjebałem, kurde. Ale naprawdę jakiś ciężki palec zajebałem tej siły, kurna, te kółko przycisnąłem. Marek Mostowiak, ależ bierna postawa obrońców, słupek! Strzelaj, dobij, jest! Gol, pusta bramka! Mamy jeden do zera, ale strasznie słabo zachował się tutaj obrońca. No zobacz, w ogóle jaka bierna postawa, on do mnie nie biegł. Coś tu, coś tu odwalił. No ale ja i tak nie strzeliłem bramki, bo oczywiście słupeczek. Nie no, grupę mamy taką słabą, że jest do wyjścia na luziku, powinniśmy to zrobić. Mamy właśnie A E K Ateny, mamy H J K i mamy U S G. Prześwietlenie, kurwa. O, o! Nie, no i <laughs> jeden jeden już. Kurde no, masakra. Kurde, szkoda, bo nie wiem, czy uda nam się strzelić jeszcze jedną bramkę. Póki co jest sześćdziesiąta minuta, a my gramy piach jak na razie. Od naszej bramki nic już się nie dzieje i nie możemy stworzyć fajnej akcji, więc ja nie wiem, jak to będzie wyglądać, ale jest kłopot lekko. Oho! No i prawie mamy <laughs> dwa jeden, piętnaście minut do końca, nie no, załamie się kurwa, jak stracimy jeszcze jedną bramkę. Już jestem zły, że straciliśmy i tak chociaż jedną. No, nie trać tej piłki, jak my mamy strzelić bramkę? Początek meczu super, reszta piach jak ja pierdolę. No chyba że teraz Mostowiak weźmie piłkę i wszystko w swoje ręce. Mostowiak, lecisz, on da radę, pyk! Zjebałem, ale gol! <laughs> Jest! Jeszcze mu się udało strzelić jakimś fartem w ogóle, ale dałem radę. No, zwaliłem już akcję, ten, ten ball roll był niepotrzebny. No, na szczęście odbiło mi się prosto pod nogi i szybko oddałem drugi strzał prosto w bramkę. Mamy dwa jeden. Wszystko muszę sam robić, te debile nic nie potrafią sami zrobić.
Znowu A E K Ateny jest sam na sam z bramkarzem. Kurwa mać, nie da się wygrać nic w tej grze. Sorry, no ale no <laughs> nie, nie mogę, no już nie mogę wytrzymać. No i gdzie ty mi podajesz, debi... Kurwa, ja się staram, naprawdę. Sraka, sraka jak chuj, dwa do dwóch. Puszczają chłopa we własnym polu karnym sam na sam, to jest żenada, jak moi obrońcy grają. Nie chcę na nich patrzeć. Prawda jest taka, że no z niektórymi drużynami jak gram, to też ich obrona chuja gra. I myślałem, że w tym meczu tak będzie, bo pierwszą bramkę bardzo łatwo udało nam się strzelić, a drugą niekoniecznie. Nie wiem, ale ciężko jest, strasznie ciężko. Znaczy poziom trudności jest okej, to że się denerwuję, no bo ja zawsze się staram, no, robić co tylko mogę, ale też tutaj dużo winy w, pośród mojej drużyny. Dobra, mamy nowy poziom, dajemy punkty w równowagę i zwinność, no i jeszcze mam jeden punkt, w co by tu można było dać? A dam celność główek, a co mi? Overall nam się nie zmienił jeszcze, a teraz przechodzimy do meczu ligowego z Reims i ten mecz sobie przesymulujemy, więc mam nadzieję i liczę na dobry wynik, chociaż ta wiara chyba trochę złudna jest. Ej, to jest nieprawdopodobne. Jak można, kurwa, przegrać u siebie jeden do czterech? Chyba dostrzegam tutaj to, że ta drużyna Montpellier, ona jest strasznym średniakiem. Coś tam czasem wygra, coś tam przegra. Bez Mostowiaka byłaby w, no, w środku tabeli. Totalnie nic by nie znaczyła. Dzięki Mostowiakowi strzela dużo bramek. Coś tam znaczy ta drużyna, ale tak to jest strasznie słaba. Na szczęście mam nadzieję, że jak zmienimy w następnym sezonie drużynę i weźmiemy już udział w takiej lepszej dużo drużynie, to że, to że naprawdę będziemy grali w porządku. A teraz zagramy sobie z Marsylią. Zobaczmy jeszcze, jak wygląda tabela naszej ligi. My spadliśmy na dziesiąte miejsce, to jest niesamowite, bo dwa pierwsze mecze to były dwie wygrane, a później dwa remisy, dwie porażki. Nie wiem, co mam o tym sądzić, ale zagrajmy sobie z tą Marsylią. Dobra, u siebie przegraliśmy jeden cztery, na wyjeździe pewnie wygramy. Jeszcze Mostowiak hat-tricka zajebie, ale to jest bardzo możliwe, bo Mostowiak tutaj jedyny zawodnik, który naprawdę się wyróżnia. O, prawie mieliśmy asystę, ale no <laughs> wiadomo, że, że nie. Aj, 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 aj. O proszę, dwa strzały i żaden marka. O, pięknie Marek, może być gol! Aj, no i znowu broni bramkarz, wszystko dzisiaj będzie bronił. Wolej? No ale słabo. Dobre podanie do Marka Mostowiaka, on samo nie poprosił, bo normalnie by mu nie podali i nie ma bramki! Ej, ten bramkarz jest niesamowity. Kto to jest? To jest Kepa? On wygląda jak Kepa. Arrizabalaga, nie? Jakby nasz bramkarz tak bronił, to my byśmy byli najlepszą drużyną w Europie.
No nie wierzę, że jest jeden zero, kurwa mać. Ej, mam takie wrażenie, że taktyka jest do dupy, strasznie. Te Montpellier jest nastawione na defensywę. Dopóki atakowaliśmy, było wszystko git. Byliśmy pod polem karnym rywala i ciężko było im się wydostać spod pola karnego, ale jak się wydostali, to wszyscy już na własnej połowie od nas siedzą. No i wystarczy tylko wejść obok pola karnego, strzelić bramkę. Kolejną tracimy. Dobrze, Mostowiak, będzie okazja, lewa noga i znowu broni bramkarz. Dobra. Fineska, no. Serio karny? Co to za karny? Przecież on jajami odbił tą piłkę. Pokaż mi, chcę zobaczyć. Schlotterbeck w ogóle tutaj gra. Chcę zobaczyć, jak on to odbił. A ręką, Boże, co za idiota. No ale teoretycznie nie poszerzał swojego obrysu ciała. Dobra, ale chociaż tyle nam los daje. Rzut karny, żeby go strzelić. Udało się na szczęście. Gdyby nie to, to byłby przypał. Ale tak to mamy jeden jeden. No to chyba trzeba walić na pałę i liczyć na rękę. No może coś z tego wyjdzie. Jest Mostowiak, ręka, ręka! <laughs> Znowu ręka, ale teraz to... I znowu Schlotterbeck. <laughs> O, ty pechowcu. Ale tu było widać już rękę totalnie. Poszerzał obrys ciała, piłka leciała do bramki i odbiła mu się od ręki. No to jest totalna ręka, okej. Mamy kolejny rzut karny i ja chyba strzelam znowu w tą samą stronę. Uwaga, Mostowiak! Jest! Ale brama od słupka. Wygrywamy dzięki rzutom karnym. Kocham ręce. O, o, no i zobacz, zobacz, już Kiwski, Kiwski, wejście w pole karne i gol. To jest takie proste, kurwa. Nie ma się co cieszyć tutaj, bo i tak zaraz dostaniesz na pizdę. Ja tylko jestem ciekaw, co jest powodem, no bo ja mogę strzelić cztery pięć bramek, a oni zawsze strzelają i tak jedną więcej. No to skoro i tak przegramy, to po co grać w ogóle? Po co grać? A faktycznie to był Kepa Arrizabalaga. Jezu, no jak oni wchodzą nam, zaraz tracimy trzecią bramkę. Nie, no proszę. No nie może odebrać, o Jezu, jaki biedaczyna. Onahi, o, oj, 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 już piąty metr, no <laughs> przesuwają się coraz bliżej. O nie, no wybili na pięćdziesiąty metr i znowu jest piłka w naszym polu karnym. Nie no. Dobrze, super Mostowiak! Prosto w środek! Strzelaj, strzelaj, no! Nie! Nie ma nic, co by mogło nas zadowolić. Koniec meczu, dwa dwa. Nie no, to jest kolejny sezon, w którym Mostowiak nic nie wygra. Musimy przejść do jakiegoś dobrego klubu, bo to jest całkowity dramat z tą drużyną. Ja myślę, że tu w ogóle trzeba porzucić tą ligę, yy, przesymulować w ogóle wszystkie mecze w pizdu i skupiać się tylko na tej lidze Europy. Szybko ten sezon przegrać i przejść do lepszej drużyny. Nie wiem, co wy o tym sądzicie. Byłem zły na tą drużynę w poprzednim sezonie i teraz znowu jestem. Zostałem w tej drużynie, bo pod koniec sezonu fajnie się w niej grało. Ech, złudne marzenia. Ta drużyna jest chujowa. Chodzi mi tu o Montpellier oczywiście. A my teraz zagramy z H J K On swój mecz przegrał dwa do trzech i ma zero punktów. Musimy ten mecz wygrać, jeżeli to się nie uda, chociaż gramy na wyjeździe w sumie. No ale liczę na wygraną <laughs> mimo wszystko. Jak skupiamy się na Lidze Europy, to się skupiajmy tak, żeby wygrać, no. Znaczy ja się skupiam na każdym meczu, ale to nigdy nie wychodzi. Sami widzicie. Ciężko jest, strasznie ciężko, ale dzięki temu będę się bardzo cieszył, jak uda się w końcu coś wygrać. No słuchajcie, P S G też by chciało co roku Ligę Mistrzów wygrywać, a jeszcze ani razu im się nie udało. No to coś w tym musi być. Dobre zagranie Mostowiaka, jest okazja Savanier, ale czemu po krótkim, jakby strzelał po długim, tam było czysto, cholera. Ale dobra akcja, dobra akcja. O. Ja pierdolę. Zrobił go jak dziecko. Jak jebane małe dziecko. Czteroletnie dziecko. Te dziecko ma cztery lata, ono nawet nie wie jeszcze w ogóle, o co chodzi. I on to go właśnie zrobił. Nie, cztery lata to kurwa do, dołożyłem. Dwa lata, dwulatka zrobił. Zobacz, no po prostu, <laughs> co to jest, kurwa mać. No, ale jak my stracimy takie bramki, to mi się nie chce. Marek Mostowiak pierdoli, idzie na emeryturę. Dobra, wkurwiłem się, teraz strzelam hat-tricka. No strzelaj, strzelaj! Ile ty się zastanawiasz? Jeszcze bliżej podejdź. dwa zero. Będzie magik, widzowie, będzie magik. Nie wiem. No i chłop we własnym polu karnym stracił piłkę z jakimiś no-name'ami, kurwa. trzy zero. Pierwsza połowa jeszcze nie minęła. trzy zero. Właśnie minęła. Co się dzieje z tą drużyną, kurwa? Helsinki nas rozpierdalają. No biegnij, paruwo! Czego czekasz? Ty mi pomożesz strzelić gola czy nie? Mostowiak, dzięki, kurwa! Tak masz robić cały czas! Stoisz i czekasz. Na co? <laughs> Na co? O, zmienił go, zajebiście, bo już nie mogę patrzeć na niego. No bardzo dobrze. Widzę, że trener też mnie rozumie. No chłop, zamiast biec po skrzydle, no ty jesteś skrzydłowym, no to biegnij tam, no. Rób zadymę. Ja nie wiem, taka taktyka trenera chujowa, że on nie biegnie w ogóle, nie wie, co ma robić. O, mamy trzy do dwóch! O kurde! Savanier, bardzo ładna bramka i jeszcze asysta Mostowiaka tutaj, bo ja mu zagrywałem piłeczkę. O, w tym momencie właśnie. I bardzo dobrze, ale przypadkowo kliknąłem trójkąt i na szczęście on mi nie podawał, tylko uderzał, bo mogłem zjebać tą całą sytuację. Wziąłbym to na klatę, ale na szczęście strzelił gola, więc jest dobrze. No trochę, trochę humor się poprawia, jak się widzi brameczki, to jeszcze członków z drużyny po mojej asyście, ale to jest złudne, złudne w ogóle, bo zobaczcie, chłop wchodzi w pole karne, już uderza. Jak to łatwo oni mają. Dobra, Mostowiak, na szybkość, na szybkość. Dasz radę. Dał radę? Nie, nie dał rady, kurde! No pressing, pressing do przodu.
No nie, jedno podanie i chłop leci sam na sam. Nie, to jest nieprawdopodobne, kurwa. To mnie bardziej denerwuje niż C S jak gram. Dobra, mamy cztery do trzech i jeszcze pięć minut do końca meczu. Trener ustawił super ofensywny, ciekawe co z tego wyjdzie. O, Mostowiak przejmuje piłkę, dobrze. Koniec meczu, przegrywamy cztery do trzech z najgorszą drużyną, prawdopodobnie, tak mi się wydaje. W grupie. Nie, sorki. <laughs> Pojebało mi się. Najgorszą drużyną to my jesteśmy. Jesteśmy chujowi. Dobra, zobaczmy sobie, jakie fajne są zespoły, takie lepsze. Pokażę wam, jakie są wymagania potrzebne. Do Arsenalu są takie wymagania asysty, no to raczej nie przejdziemy. Chelsea, bramki spoza pola karnego i hat-tricki już mam zrobione. To będziemy mogli na przykład przejść do Chelsea. Ej, fajny kierunek by był. Do Liverpoolu bramki spoza pola karnego trzeba by było zrobić. Jest to jeszcze możliwe. Do Manchesteru City tak samo bramki spoza pola karnego. United fajna drużyna. Ja bym nawet do United mógł spróbować. Dajcie znać, co sądzicie i gdzie byście widzieli Marka Mostowiaka. Mówię, musi to być dobra drużyna. Sprawdźmy sobie P S G. P S G tutaj wypracowane bramki. Możliwe, że zrobimy to. I też bramki spoza pola karnego. Jeżeli chodzi o Niemcy, no to tutaj mamy Bayer Leverkusen zrobione już. Bayern Monachium zrobimy też na luzie. Borussię Dortmund też pewnie zrobimy. Także do najlepszych w Bundeslidze będziemy mogli dołączyć. Sprawdźmy jeszcze Włochy, jak wyglądają, tylko te, co mają zrobione licencje. Na Inter możliwe, że zrobimy, nie wiadomo jak z tymi procentami będzie. Jeżeli chodzi o Juventus, tutaj też procenty wchodzą w grę i nie wiem. Milan mamy zrobione, Napoli nie ma licencji, Roma fajna, ale też szkoda, że licencji nie ma. No i mamy jeszcze kluby z Hiszpanii, jeżeli chodzi o Atletico, tutaj mamy zrobione, Barcelonę, no ciężko będzie do Barcelony. Jeszcze siedem bramek spoza pola karnego i dwa hat-tricki trzeba by było strzelić. No to nie jest łatwe zadanie. Jeżeli chodzi o Real Madryt, no to gole z pola karnego. A, z pola karnego! To jest to do zrobienia. Jeszcze je dziewięć bramek tak trzeba by było strzelić. No i to wszystkie te lepsze zespoły. Dajcie znać, w którym klubie chcielibyście zobaczyć Marka Mostowiaka. Marek Mostowiak po tym sezonie odchodzi z tego gówna na pewno. Nie jestem w stanie tu wytrzymać ani chwili dłużej, ale to dopiero początek sezonu. Dobra, tutaj symulujemy mecz z, z Lorient. Jaki będzie wynik? Przegrywamy, przegrywamy. Jeszcze mamy przed sobą towarzyskie reprezentacje z Danią i Niemcami. No to symulujemy sobie mecz z Danią. I jaki będzie wynik? jeden do jednego. I Mostowiak strzelił bramkę, o proszę. Zobaczymy, czy uda mu się to zrobić też z Niemcami. A z Niemcami, uwaga, będzie jeden do zera dla Niemiec. W pierwszej minucie nam strzelili i koniec. O, Felipe Santos z Niemcami wygrywał, nie chcę nic mówić. No i zostaje nam na dzisiaj jeszcze mecz z P S G.
No, dziwne jest to, że oni nie mają, mają dwadzieścia punktów, a lidera w tabeli nie mają. Zobaczmy, jak to wygląda. Lidera ma Monaco, mają tyle samo punktów. No i zobaczymy, jak P S G poradzi sobie z nami, a powinno poradzić sobie niesamowicie. Zagramy oczywiście sobie ten mecz, no bo z najlepszymi gramy zawsze. E, no nie wiem, trochę masochizm, nie? Patrzeć, jak dostajemy na pizdę od najlepszych. Ale chcę sobie zagrać właśnie z tym chłopem, co wygląda jak żółw, bo to jest fajne przeżycie dla Marka Mostowiaka. O, o, proszę, ależ to jest łatwo, przegrywamy jeden zero, drugiej minuty nawet nie ma, kurwa mać. Mostowiak, ładnie, Mostowiak, bardzo dobry strzał, no widzicie, że ja coś tam zrobić potrafię, moja drużyna nie potrafi zrobi ni- zrobić nic. Mbappe, proszę bardzo, strzela bramkę. Kylian Mbappe, trzy do zera, osiemnasta minuta wybiła właśnie w tym momencie. Mostowiak, no nie, blisko było, kurde, było blisko. O, sam na sam, pusta bramka jest, debilu, kurwa, gdzie ty stoisz? O, proszę bardzo, Mostowiak i jeszcze strzeli, nie, obok. pięć zero? Nie, co się stało, że nie ma pięć zero? Czyżby bramkarz był na bramce? Niemożliwe. pięć zero? Kurw. To dopiero pierwsza połowa minęła. Patrz, Mbappe. No próbuję tutaj go gonić tym moim zawodnikiem, mogę R jeden trzymać, ale co z tego, co z tego, jak <laughs> niszczą Mostowiaka psychicznie, niszczą mu karierę. Banda jebanych decydentów. No zobacz, siedem zero? Wow. <laughs> Ja przyszedłem odebrać piłkę, udało mi się to, a chłop kopie w powietrze, kurwa. O, Mbappe i gol! P S G siedem zero! Co za przepiękny strzał Francuza! I mamy zmianę, Mostowiak schodzi z boiska, zdecydowanie najsłabszy zawodnik Montpellier. Dobrze, że go zmieniają, ponieważ nic nie pokazuje od początku swojej kariery. To wszystko na dziś. Dzisiejszy mecz komentowali dla Państwa Szariusz Dakowski i Lasek Jackowski. Do usłyszenia!